Siemanko, z tej strony Kira, a to odcinek informacyjny na temat ligi. Moi drodzy, w tym momencie została zakończona przeze mnie ankieta. No i przed sobą macie wyniki tej ankiety. Wyszło, że będziemy jeździć na zasadach realistycznych. No i właśnie, przed chwilą była dyskusja, zanim przyszedłem to nagrać, była dyskusja pomiędzy osobami, czy to jest aby dobry pomysł. Moi drodzy, mamy do wyścigu, do soboty jeszcze trochę czasu. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Czy jesteście pewni wszyscy, że chcemy jeździć na zasadach realistycznych? Bo trzeba zaznaczyć to, że gra lubi się mylić. Tak samo no, my jako sędziowie też się mylimy. No ale chyba to jest mniej uciążliwe niż zasady, niż mylenie się gry. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie, będą realistyczne oczywiście. Tylko to będzie wyglądało następująco, że wtedy wszystkie punkty karne zostaną usunięte i tych punktów karnych już nie będzie od nas. Kary czasowe z gry będą zaliczane, jeżeli na pewno będziecie chcieli realistyczne. Co jeszcze? Będzie... Pamiętajcie, że na realistycznych jest coś takiego, że 3 kary, czwarta kara to jest dyskwalifikacja już. Więc mam nadzieję, że te osoby, które zagłosowały na to, nie głosowały sobie dla jaj. Bo to jest jednak, nas jest 40 osób, no 42 głosy są, przyjmowaliśmy taki margines błędu do 45 głosów. No ale, moi drodzy, zobaczymy. Piszcie jeszcze w komentarzach, czy jesteście w 100% pewni, bo naprawdę realistyczne to macie przez pierwsze bodajże chyba 70% wyścigu kara to jest drive-through penalty, przejazd przez aleję serwisową, a później 20 sekund kary od gry. A że kary czasowe są naliczane, więc no odjechać na 20 sekund będzie ciężko. Zwłaszcza, że następny wyścig, który mamy, to jest Singapur. W Singapurze, jak wiecie, sami wiecie, jak wygląda ten tor, sami wiecie, jak tam się jeździ, może być ciężko. Więc piszcie w komentarzach, czy jesteście na pewno, czy jesteście w 100% pewni, czy chcecie na pewno realistyczne, bo no trochę mnie zdziwił wasz wybór, moi drodzy. Ale jeżeli będziecie chcieli realistyczne, więc to wszystkie punkty karne, wszystkie dyskwalifikacje, co były do tej pory, zostaną anulowane. Wszyscy wrócą na swoje miejsca. Więc macie czas do piątku, więc piszcie komentarze, trzymajcie się, pa pa.